Tu się wchodzi niebieskim kluczem. Okej.
A hideous mutation, unnatural and abhorrent.
A krokodylowaty. Full damage. Au. Musimy pójść na to drugie DLC. O, ale unika, no. Bo tam są kryształy, które resetują te jednorazowe użycia. No i super, krytyk w leczeniu. Oj, kapkę stresu. Wow!
Impressive.
No okej, w końcu mu krwawienie weszło. 3 ruchy. Chyba ktoś im powiedział, że za proste były te bossy, które się rzadziej ruszały. Uuu, ale odporne. No bo są proste, no. Jak już się pozna ich... Kroks, no nie jest jakiś wymagający, szczerze. Wydaje mi się, że 3 kraby albo 4 by były gorsze. To w sekundę by wszyscy mieli po 8 blida i by był koniec. 8, co ja mówię, 24 zaraz by było. Albo 32. No ty gnoju. Chciałem jeszcze pójść na jedną wyprawę tym zespołem. O, kurde, unik.
Uuu, ty zaraz oszalejesz, krycha.
Soothed.
Lecz, lecz, lecz.
Sedated. A brilliant confluence of skill and purpose.
Kolejna dycha, no. A ty w końcu coś traf, właśnie, Maniek, co jest? Stary ogar. Apex Predator za 8. Okej, alright. Nadutit pięknie tutaj ora. Krokodylowatego. No i dobra, pasuje. 12 HP. No stresior tutaj. Madman, no ale on jest typowo od stresu, nie? Oj, to misklik. Proszę cię, zakończ, zakończ to.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Uff.
Seize this momentum.
Uuu.
Push on to the task's end.
Jak łowca nagród? Aha, na te krwawienie. Okej, tymi, dobra. Okej.
A handsome reward for a task well performed.
No i jest żółty klucz.